Słuchajcie, właśnie robię demota, żeby trochę więcej ludzi się dowiedziało, jak bardzo łamana jest demokracja i bardzo nies- nieszanowany jest głos ludzi w naszym kraju. Yy, tak jak tu jest napisane, dnia dziewiętnastego lipca dwa tysiące szesnastego roku rząd zaopiniował pozytywnie przyłączeniu kilku wsi z gmin do miasta Opola bez zgody dziewięćdziesięciu dziewięciu i siedmiu dziesiątych procenta mieszkańców. Tak jak yy, możecie tutaj zauważyć, nie wzięte zostały pod uwagę protesty, w których brało udział po kilka tysięcy osób, a także protesty przed Ministerstwem Spraw Wewnętrznych i Administracji. Tak, to jest prawda. Yy, tak, takie rzeczy się dzieją w Polsce. Co prawda w mojej wsi to, to nie obejmuje mojej wsi, ale moją gminę. Także dlatego ludzie też jeżdżą i protestują. I ja się czuję strasznie z tym, że oni jeździli do Warszawy o czwartej rano, żeby tam protestować, a rząd ich tak potraktował. Także jeśli nie wiecie, o co chodzi, wpiszcie sobie w Google większe Opole, zobaczcie, ile ma być wsi dołączonych, zobaczcie, co znajduje się na terenie tych wsi. Na terenie jednej z wsi znajduje się elektrownia, więc yy, z gminy zostanie wzięte dwie trzecie budżetu, także będzie strasznie, strasznie biednie. Nie dały także nic powieszone transparenty we wszystkich wsiach, które mają być dołączone i niedołączone w całej gminie. Yy, możecie sobie zobaczyć, na moich vlogach pewnie tego nie widać, jeśli sobie, ale jeśli sobie wbijecie na stronę, którą wam podam w opisie, to zobaczycie, że naprawdę ludzie się bardzo mocno w to zaangażowali i tak nas potrakto-, tak, tak potraktował tych ludzi nasz rząd. Zobaczcie sobie, ogarnijcie temat, bo to warto obejrzeć, jak, yy, jak w Polsce jest łamana po prostu demokracja. No, a Stonoga mówił, to się niektórzy z niego śmiali. No to teraz macie. PiS. Dobra, idę za chwilę zrobić jakieś fajne tło na kanał, bo nie ma żadnego zdjęcia w tle, tylko jest szare tło. Tutaj już sobie przygotowałem aparat. Stoi bardzo stabilnie na statywie. Widzimy się za chwilę.
Just say you love me. That's all I need to know.
Słuchajcie, w ogóle to chciałbym wam podziękować za bardzo dużą aktywność na kanale, bo wierzcie mi lub nie, od kiedy na YouTubie robię filmiku, od kiedy robię na YouTube'a filmiki, czyli tak od trzech lat, nigdy nie miałem takiej aktywności pod filmikami. W ogóle te ostatnie osiemnaście łapek w górę pod ostatnim vlogiem to jest miazga jakaś dla mnie, więc bardzo dzięki, dzięki, że w ogóle dajecie te łapki, a ja w ogóle o nie nie proszę. Ja w ogóle do was nie mówię, że ja tam, że macie tam dawać łapki w górę, czy tam subskrybować, bo myślę, że mam na tyle ogarniętą społeczność na YouTubie, że wiedzą, że tam jak im się podoba, to dają łapkę w górę, jak nie, no to w dół, nie? Następna sprawa. Ostatnio pisaliście imiona dla kota w komentarzach. Będę starał się coś z nich wybrać, ale jeśli jeszcze macie jakieś pomysły do tych imion, możecie tutaj je pisać bądź pod y, ostatnim vlogiem. Ja później zrobię ankietę i wszyscy wspólnie razem wybierzemy imię dla mojego kota. Jeszcze przypominam, że to ma być imię dla, dla samicy. I ogólnie nie będę wam mówił, że dzięki, że jesteście, bo to sami wiecie o tym, że, że jakby nie wy, to by mnie tutaj nie było, więc to jest bez, bez sensu takie mówienie. Myślę, że na tyle jesteście ogarnięci, że wiecie, że jakby nie wy, to nie ja. Albo jakoś inaczej. Także dzięki. Dobra, a teraz muszę iść zrobić jakieś zdjęcie na, na tło, na kanał, bo tam jest szare tło, a nie jest za ładne. Także widzimy się za chwilę. Fuck, zapomniałem klucza do bramy, biegnę po klucz.